Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kanale. Ja nazywam się Marcin Szymański i chciałbym przekazać Państwu krótki komunikat o zbliżającym się naborze na zakup i montaż paneli ogniw fotowoltaicznych o mocy maksymalnej do 50 kW. Nabór ten odbędzie się w ramach działania Modernizacja Gospodarstw Rolnych w obszarze Zielona Energia. Uzyskać będzie można dofinansowanie maksymalnie do 150 tysięcy złotych. I tutaj ważna informacja, jeśli skorzystali Państwo już z działania Modernizacja, z któregokolwiek z obszarów, nie eliminuje to Państwa z udziału w tym programie oraz nie zmniejsza Państwu wspomnianej kwoty 150 tysięcy złotych. Dodam jeszcze tylko, że w ramach naboru możliwy będzie zakup także pomp ciepła oraz wszelkiej niezbędnej infrastruktury i wyposażenia, aby tą energię z paneli słonecznych uzyskiwać. Całość energii spożytkowana będzie musiała być w Państwa gospodarstwie. Wkrótce na naszym kanale pojawi się więcej informacji, dlatego zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału, ażby żadna informacja Państwa nie pominęła. A w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do kontaktu z naszymi doradcami. Kontakt pojawi się na końcu filmiku. Dziękuję bardzo.